Jubilate, jubilate Deo, jubilate, jubilate, jubilate Deo, jubilate, jubilate, jubilate Deo. Omnis terra, omnis terra, jubilate, jubilate Deo. Servite Domino in laetitia, servite Domino in laetitia, in grande in conspectu eius, in exultatione. Jubilate, jubilate Deo, servite Domino, jubilate, jubilate Deo. Omnis terra, omnis terra, jubilate, jubilate Deo.
Księże Infułacie, chciałbym złożyć tutaj Państwu przedstawię piękne dzieło. Jest to obraz piękny, złocony, srebrny, ręką malowany, którego nie kupimy w sklepie. Jest to patronka i wspomożycielka naszego pięknego miasta Wrocławia. A myślę, że dołączymy do tego gromkie brawa dla księdza Infułata.
Dziękuję rzeczywiście za tę życzliwość i zawsze rangę katedry właśnie podnoszą tutaj spotkania właśnie z uczelniami Wrocławia, pan ksiądz rektor właśnie z rektorem naszego papieskiego Wydziału Teologicznego, dlatego dziękuję bardzo, Bóg zapłać.
Pluribus annos, pluribus, pluribus annos, pluribus.
Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos.
Dostojny jubilacie, na koniec kieruję do Ciebie w imieniu nas. To takie polskie, staropolskie, Bóg zapłać. Za Twoją pracę, poświęcenie, za Twoją postawę kapłana, Polaka. Niech Pan Bóg pozwoli Ci realizować służbę Ojczyźnie i Kościołowi tu na Dolnym Śląsku. Służbę człowiekowi przez najdłuższe lata, a my tu obecni za wszystko, co dokonałeś i dokonasz, otaczamy Ciebie, dostojny jubilacie, pamięcią, wdzięcznością naszą, życzliwą modlitwą. Niech Bóg te dary przyjmie, a Ciebie nam zachowa na najdłuższe lata. Amen.
Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, który był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Módlmy się. Panie nasz Boże, w rocznicę poświęcenia tego Kościoła lud Tobie oddany złożył eucharystyczną ofiarę. Niech ona stanie się dla niego źródłem łaski i radości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Księże Infułacie, dostojny jubilacie, kiedy po nominacji na metropolitę wrocławskiego po raz pierwszy na zaproszenie obecnego tu mojego poprzednika, arcybiskupa Mariana, przyjechałem do Wrocławia, byłeś w tej grupie pierwszych kapłanów, którzy mnie witali, którzy się ze mną spotkali, którzy mi pokazywali tutaj katedrę. Już wtedy miałem wrażenie, że proboszcz tej katedry jest człowiekiem szalenie otwartym i człowiekiem wielkiego serca. Przyjąłeś mnie bardzo życzliwie. Pamiętam to i dlatego cieszę się, że dzisiaj mogę Ci złożyć i podziękowania, i równocześnie gratulacje. Podziękowania, bo zapisałeś wspaniałą kartę historii tego miasta, Wrocławia, ale przede wszystkim zapisałeś wspaniałą kartę historii naszej archidiecezji wrocławskiej. I także wspaniałą kartę historii tej parafii i tej katedry. I za to pragnę Ci w imieniu tak licznie zgromadzonego także i duchowieństwa wiernych bardzo serdecznie podziękować. I chcę Ci pogratulować. Pogratulować także i złożyć najlepsze życzenia, bo jubileusze są także po to, byśmy mogli jubilatom wyrazić i naszą wdzięczność, i naszą życzliwość. Ja dzisiaj chcę wyrazić naszą tu wszystkich wielką życzliwość. Chcę Ci życzyć, by Bóg, którego tak ukochałeś i któremu służysz, obdarował Cię swoją łaską, swoim błogosławieństwem, a Matka Kapłanów miała Cię zawsze w swej opiece. Życzę Ci także tak po ludzku sił, zdrowia i życzliwości tych wszystkich, którym przez tyle lat posługiwałeś. Ad multos annos, księże Infułacie.
Jestem bardzo wdzięczny za te wszystkie słowa, które tutaj padły od moich właśnie przyjaciół, od księdza arcybiskupa, które już po prostu na początku już wiedziałem, jak ksiądz arcybiskup został ogłoszony tutaj metropolitą, to pierwszym, który mnie zawiadomił, to był właśnie proboszcz tej parafii, gdzie ksiądz arcybiskup był chrzczony, bo on jest kapelanem strażaków tak długo jak ja i mówi: słuchaj, macie nowego arcybiskupa, był u mnie chrzczony tam w tej parafii w Piekarach, dlatego mówi, ciesz się, bo to bardzo zacny człowiek. Dlatego chciałem podziękować księdzu arcybiskupowi za obecność, za te piękne, ciepłe słowa, księdzu arcybiskupowi seniorowi Marianowi, który przecież też przez 8 lat tutaj starałem się być posłusznym księdzu biskupowi Ignacemu, który jest przecież przyjacielem tej katedry. Tutaj 10 lat temu na 40-lecie głosił kazanie właśnie tu z tej ambony. Wszystkim zebranym parafianom i gościom, przede wszystkim także dziękuję radiosłuchaczom za modlitwę, bo także łączyli się duchowo, i wszystkim zebranym za modlitwę i za obecność. Przyjmijmy błogosławieństwo Trójcy Świętej. Błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.